No i teraz przejdźmy może do tego, jak to wyglądało wcześniej w ogóle. Czym ty się zajmujesz u was i jak to się zaczęło, twoja przygoda z Open Nexusem?
W tej chwili jestem odpowiedzialna za finanse spółki. Przychodząc do firmy Open Nexus trzy lata temu, zajęłam się również finansami, aczkolwiek no, trudno to nazwać wtedy finansami, ponieważ istniał olbrzymi chaos organizacyjny. Był to obszar tak naprawdę do zagospodarowania i poukładania. Mieliśmy wówczas tylko narzędzie do O C R, z którego korzystaliśmy. Poza tym w dalszym ciągu mamy, mamy biuro rachunkowo-finansowe, które jest w outsourcingu.
Mhm.
Korzysta z Symfonii to biuro. Wówczas jeszcze Symfonia była na ich serwerze, nie na naszym, co się już oczywiście w tej chwili zmieniło, ale tak to było na samym początku. No i tak naprawdę trudno wtedy było mówić o wszelkich jakichś raportach kontrolingowych, bardziej to była klepanina, klepanina faktur, dlatego że może nie wprowadzaliśmy ich ręcznie, bo było do tego narzędzie właśnie O C R, aczkolwiek ono wypełniało tak naprawdę w dwudziestu do trzydziestu procentach pola, można powiedzieć. Resztę trzeba było jednak doklepać, ponieważ no, nie było pełnej digitalizacji, nie było też sprawnej rozpoznawalności danych na fakturze. Także generalnie zajmowałam się większość mojego czasu jedną wielką klepaniną, e, którą trzeba było wykonać, a tak naprawdę nie dodawało to żadnej wartości.
Mhm.
E, I pamiętam też e, zarwane noce, e, brak urlopu, bo nawet jak byłam gdzieś tam na wczasach z rodziną, to po południu odpalałam kompa i klepałam fakturki. E, tak też spędziłam noc sylwestrową, nie zapomnę tego, także no, było to narzędzie, które zdecydowanie nie spełniało naszych oczekiwań i nie dodawało też wartości. Ale tak to było na początku. Myślę, Łukaszu, że my spotkaliśmy się chyba gdzieś tam na etapie wprowadzania, wdrażania I P Boxa w firmie.
Mhm. Tak.
Osobiście chyba znaliśmy się już wcześniej z turkusowych śniadań, natomiast gdzieś to mieliśmy przygodę z wami, kiedy rozpoczynaliśmy I P Boxa.
Tak.
I P Box, czyli jest to ulga pięcioprocentowe opodatkowanie Spełnialiśmy jak najbardziej jako firma I T i badawczo tutaj rozwojowa te wymagania, podlegaliśmy pod I P Boxa, no ale trzeba było to wszystko udokumentować. No i tutaj pojawił się problem, dlatego że nie wszystkie pozycje, które są na fakturze, podlegają pod I P Boxa. Także tutaj też pojawiła się na początku olbrzymia klepanina, ponieważ musieliśmy wyłonić pozycję ze wszystkich faktur w ciągu roku na pozycję I P Boxa i pozycję nie I P Boxa, a to też w tym przypadku nasz dawny O C R nie spełniał w ogóle żadnych tutaj e, oczekiwań.
Mhm.
Dlatego też pamiętam, firma, która pomagała nam wdrożyć I P Boxa, e, poleciła właśnie Was e, jako takie fajne narzędzie usprawniające cały proces, zresztą jak się okazało później nie tylko I P Boxa.
Mhm.
E, natomiast właśnie w Taxxo e, fajnie to zostało poukładane, a mianowicie, że już na etapie fakturowania można wyłonić pozycję na fakturze, przypisać do tagów, które właśnie są albo pozycjami I P Boxa, albo nie I P, pozycjami I P Boxa i w związku z tym już tworzy nam się cały projekt e, automatycznie.
Tak. Tak, struktury kosztów, przychodów i też wskaźnik Nexus, także pełna automatyka.
I, i tak, wskaźnik, dokładnie tak. Także e, mamy zamknięcie roku i tak naprawdę jest wyliczony już wskaźnik Nexusa, jest już w pełni automatyczne wyliczenie I P Boxa. Także mega fajne rozwiązanie, Łukasz, bardzo mi się to spodobało. No i oczywiście od razu przeszliśmy na wasze rozwiązanie i wdrożyliśmy u nas całe narzędzie wasze, które usprawniło nam proces finansowo-księgowy w dużym obszarze, ponieważ także w obszarze kontrolingowym.
Mhm.
Bo jak się okazało, wy też dzięki temu, że ma, macie tak naprawdę możliwość wykorzystywania tagów czy tam M P K-ów,
Mhm.
także możliwość różnego raportowania już na etapie fakturowania, to w ten sposób mogę wyciągać sobie przeróżne raporty dla własnych potrzeb bez tak naprawdę użycia Excela.
Tak.
Także to jest mega fajne analizy, projekty i to dodaje tak naprawdę wartość firmie. Także mega fajne rozwiązanie. Poza tym też fajnie zostało rozwiązane rozliczenie między kontrahentami, gdzie Tak naprawdę logując się do banku wyciągam jeszcze na chwilę obecną, bo wiem, że to się rozwija w dalszym etapie, wyciągam raport z banku dotyczący płatności z kontrahentami i jednocześnie tutaj łączę w Taxxo i jednym kliknięciem tak naprawdę wysyłane są maile do wszystkich kontrahentów, którzy jeszcze nie uregulowali płatności.
Mhm. Tak.
To też jest mega fajne rozwiązanie. Oszczędza nam dużo czasu, bo tak naprawdę jest taka funkcja, która umożliwia jednym kliknięciem praktycznie powiadomienie, rozpoczęcie tego procesu windykacji. Także mega też fajne rozwiązanie. I też kolejnym rozwiązaniem fajne, które występuje w Taxxo, jest to, że też macie integrację z platformą elektronicznego fakturowania, gdzie też bezpośrednio te fakturki docierają na platformę.
Mhm.
Możliwość jest na etapie faktury w systemie Taxxo wyślij do P E F, nie logując się do P E F-a, ta fakturka, te dane tak naprawdę z faktur wędrują do systemu automatycznie P E F.
Tak, to jak to mawiają, być może <laughs> tak mawiają, dzisiaj P E F, jutro K S E F, także P E F jest taką platformą do obiegu, może nie tyle obiegu, obiegu, co wystawiania, otrzymywania faktur elektronicznych. To jest dla konkretnego rodzaju podmiotów, głównie podmioty takie samorządy i policja i tak dalej.
Mhm.
Natomiast już wkrótce wchodzi K S E F, gdzie to wszystkie podmioty w Polsce, dowolna branża, dowolna firma ma używać tego obowiązkowo, także my już jesteśmy na to gotowi jako Taxxo. Natomiast jeszcze wracając do tej sytuacji, która była przed Taxxo, czyli jeżeli ja dobrze rozumiem, mieliście Excel na każdą okazję i każdy musiał ten Excel jakoś tam pilnować, uzupełniać, nad tym czuwać i nie było nawet współzależności między nimi, no bo trudno, żeby w Excelu coś takiego było.
Tak.
Więc ktoś musiał cały czas o tym myśleć, wklepywać to ręcznie, tak?
Tak, tym bardziej, że też mamy system C R M i część danych jest w systemie C R M, część w Taxxo i um, też teraz tak fajnie zostało rozwiązane właśnie, że dzięki um, temu, że Taxxo jest integrowane z systemem C R M, to już na etapie tak naprawdę wygranej szansy sprzedaży w Lightspace, bo akurat jeszcze korzystamy z systemu Lightspace, jesteśmy w trakcie przechodzenia już do Salesforce'a, to na podstawie wygranej szansy sprzedaży faktury automatycznie już zostały wygenerowane w systemie Taxxo.
Mhm.
I po akceptacji, ponieważ tak ułożyliśmy sobie nasz proces, wędrują już bezpośrednio do klienta, czyli, czyli wow. E, czyli to jest to fajne, że już nie ma tej klikozy, tego klepania, nieprzespanych nocy, że trzeba wystawić fakturki, bo trzeba w danym miesiącu. I, i generalnie zawsze był stres na koniec miesiąca, gdzie tych faktur było jeszcze sporo do wystawienia i trzeba było wystawić. No a nie, tak naprawdę nie dodawało to żadnej wartości. Także teraz wystawiają się fakturki same.
Okej, czyli teraz jakby tak um, podsumować, zanim się spotkaliśmy, to wasza, w zasadzie twoja, bo głównie ty to robiłaś, praca polegała na przeklepywaniu ręcznie danych, co więcej, gromadzenia danych w różnych Excelach.
Mhm.
No i prawdopodobnie gdybyśmy się nie spotkali, a wdrożylibyście sobie I P Boxa, to doszedłby kolejny Excel, w którym wszystko jeszcze by było gromadzone i dalej nie miałabyś tych e, wolnych wakacji i Sylwestra, tylko musiałabyś siedzieć nad tym wszystkim, tak?
Zgadza się. Tak niestety by było.
A w tym momencie faktury same się wystawiają na podstawie szans sprzedażowych, czy to z LiveSpace'a, czy już wkrótce z Salesforce'a.
Mhm.
Koszty są agregowane, digitalizowane automatycznie, nie trzeba O C R-a poprawiać, tylko samo się robi.
Tak.
No i generalnie raporty same się generują, czyli żyć nie umierać.
Zgadza się. Raporty same się generują jak najbardziej. Jest pełna digitalizacja fajna.
Mhm.
Fajnie się sprawdza, dlatego że nawet um, jeżeli przypiszę określone, określony tag na fakturze, jeżeli ta faktura pojawi się ta sama za jakiś tam czas, to on już system też samoistnie rozpoznaje i przypisuje nawet ten sam tag do tej faktury, także mega fajne rozwiązanie. System myśli za mnie, także ja w końcu mogę się zająć rzeczami pożytecznymi, właściwymi.
Super. No to może teraz podsumowując te korzyści, dużo więcej czasu, czas też na dawanie nowej wartości w biznesie.